Serdecznie na briefingu prasowym, który poświęcony będzie przyszłości Stomilu Olsztyn oraz nadchodzącemu sezonowi 2023-2024, który zbliża się wielkimi krokami. Będziemy mieli też wielką niespodziankę, pozytywną niespodziankę dla Państwa, ale o tym mówić będą nasi dzisiejsi goście. Są z nami pan Tomasz Żukowski, wiceprezes zarządu Stomil Olsztyn S.A. Zapraszam. Pan Daniel Obajtek, prezes PKN Orlen. Zapraszamy, panie prezesie. Oraz profesor Norbert Maliszewski, szef Rządowego Centrum Analiz, sekretarz stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Witam także zebranych gości, parlamentarzystów, ludzi sportu oraz oczywiście przedstawicieli mediów. Witam również panią wiceprezes Zarządu Energii S.A. do spraw komunikacji Adriannę Sikorską. Bardzo dziękuję wszystkim za obecność i o zabranie głosu poproszę Tomasza Żukowskiego, wiceprezesa zarządu Stomil Olsztyn S.A.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jak widzicie, nad Stomilem zaświeciło dzisiaj słońce i to dosłownie, bo przez całą noc padało. Czekaliśmy, wypatrywaliśmy, mamy to słońce i zbiegło się to z piękną chwilą dla naszego klubu. Wydaje mi się, że dosyć historyczną, ponieważ podpisaliśmy umowę z Energą Grupa Orlen, która zostaje od dzisiaj sponsorem strategicznym naszego klubu. I w sezonie 2023-2024 będzie wspierać nasz klub w czym? W walce o pierwszą ligę. Jak wiecie, dopiero zakończony sezon niestety nie zakończył się dla nas pomyślnie. Do samego końca walczyliśmy o ten awans, bardzo staraliśmy się, zarówno drużyna na boisku, jak cały sztab trenerski, zarząd, rada nadzorcza, wszyscy pracownicy w klubie i z tego miejsca chciałbym im bardzo gorąco podziękować, bo bez nich nie mielibyśmy tych wspaniałych emocji, których doświadczaliśmy przez ostatnie kilka dni. Mam nadzieję, że z dniem podpisania tej bardzo ważnej dla naszego klubu umowy będziemy w stanie powalczyć o coś więcej w przyszłym sezonie i wszyscy niesieni falą sukcesów grupy Orlen zameldujemy się w przyszłym roku w pierwszej lidze. Oczywiście nic nie dzieje się bez przyczyny i ten sukces nie byłby możliwy bez kilku osób. Ja tutaj bardzo serdecznie dziękuję panu ministrowi Norbertowi Maliszewskiemu, który zaangażował się w pomoc klubowi. Jest to osoba poniekąd związana z Olsztynem i kibicowsko również. Mieliśmy okazję widzieć pana ministra ostatnio na trybunach i nie był to przypadek. Mam nadzieję, że pan minister będzie przyjeżdżał do nas częściej i będzie wspierał Dumę Warmii. Dziękuję bardzo panu prezesowi Danielowi Obajtkowi za to, że przekonaliśmy go do tego pomysłu i do tego projektu. Pokazaliśmy, jaką potęgą jest Stomil Olsztyn, czym dysponujemy i dzisiaj możemy świętować ten sukces. Mam nadzieję, że razem z Energą Grupą Orlen osiągniemy dużo.
I to już w przyszłym sezonie i że zameldujemy się, tak jak powiedziałem, w pierwszej lidze, która należy się Olsztynowi. Ja zawsze przeciągam, więc chciałbym przekazać głos dalej, bo myślę, że moi wspaniali mówcy mają więcej do powiedzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu prezesowi. O zabranie głosu poproszę pana Daniela Obajtka, prezesa PKN Orlen.
Panie ministrze, panie prezesie, szanowni państwo, tak, to jest wielka chwila, wielkie wydarzenie. Jako koncern multienergetyczny, koncern, który zarówno ma przede wszystkim realizować zadania biznesowe, to jest normalne DNA koncernu, ale koncern Orlen jest dumą polskiej gospodarki. Jest jedną praktycznie najbardziej rozpoznawalną polską firmą, polską marką na świecie. Oprócz tych zadań biznesowych, oprócz tego potężnej masy wydatków na inwestycje, bo pragnę zaznaczyć, że wydajemy na inwestycje w sumie 320 miliardów złotych. To są miliardy, które mają dbać przede wszystkim o naszą gospodarkę. Te inwestycje mają zabezpieczyć Polskę, Polaków. Ale ta wielkość koncernu to również ludzie. I taki koncern również musi spełniać zadania społeczne. Nie ma możliwości funkcjonowania tak dużego narodowego koncernu, który nie spełnia zadań społecznych. I cały czas właśnie takie zadania społeczne spełniamy. Jesteśmy największym sponsorem polskiego sportu. Jesteśmy firmą, która dba o polski sport. Z jednej strony mamy zadania społeczne, darowizny, które praktycznie ponad 320 milionów darowizn przekazaliśmy fundacjom, różnym stowarzyszeniom. Ale oprócz tych darowizn to są dziesiątki milionów, dziesiątki milionów, które idą w polski sport. Traktujemy to zarówno jako zadanie społeczne, ale też to jest zadanie biznesowe. Przez to budujemy markę, zwiększamy pulę swoich klientów. To też jest zadaniem biznesowym. Ale dobrze łączyć zadanie biznesowe z zadaniami społecznymi, które realizujemy. Oczywiście Orlen to dwa komitety, olimpijski, paraolimpijski. Orlen to 11 związków. Orlen to 100 indywidualnych umów sportowych. Orlen to 70 klubów w Polsce. Orlen to 300 tysięcy dzieci. To jest system szkolenia dzieci. To 300 tysięcy dzieci, które są ujęte w różnych programach związanych z sportem.
Ten ogrom Orlenu pod względem zadań społecznych i sportu jest bardzo duży. Nie byłoby tej możliwości, gdyby Orlen, gdyby państwo polskie nie walczyło z mafiami paliwowymi, gdybyśmy nie mieli środków na to, by w ten sposób inwestować te środki, które mamy w sport i w inne zadania. I dziś mamy wielki dzień. Dziś podpisujemy umowę. Jako Grupa Orlen jesteśmy sponsorem strategicznym Stomil Olsztyn, Dumy Mazur, Dumy Warmii, Dumy Warmii. Jesteśmy zespół, który 75 lat tradycji. Zespół, który jest jednością. Dwie drużyny w drugiej i czwartej lidze. Ale pod szczęśliwą marką Orlen wiem, że będziecie w Ekstraklasie. Ja w to wierzę, panie prezesie, i wiem, że dojdziecie do tej Ekstraklasy. Ale to nie tylko sport, to kibice, to jedność tego klubu. Proszę zobaczyć, ile akcji społecznych, w których są zaangażowani kibice. Bardzo dużo akcji społecznych, różnego rodzaju, pomocy drugiemu człowiekowi, czy różnego rodzaju nieszczęścia. I widzę, że kibice i klub jest bardzo w tym aktywny, niesamowicie aktywny. Ale to również dzieci. To jest akademia, gdzie macie 500 dzieciaków, przyszłych może mistrzów Polski. To też bardzo mocno buduje, jeżeli widzimy, że klub inwestuje w dzieci i młodzież. To pokazuje jego wielkość, to pokazuje myślenie klubu, które jest ponadczasowe, nie z perspektywy wyników jednego czy dwóch sezonów. To musi być myślenie ponadczasowe i wy to myślenie ponadczasowe macie. Ale jeszcze wracając do tej jedności, wspaniałe akcje kibiców, wspaniała solidarność. I też przede wszystkim ostatnia akcja związana też z Ukrainą, pomocy Ukrainie. Więc jesteście bardzo solidarnym klubem dla całej społeczności, tutejszej społeczności, społeczności Warmii. I PKN Orlen wspiera 70 takich klubów w Polsce. To jest potężne zadanie, ale to zadanie po pierwsze jest społeczne, ale po drugie to zadanie się opłaca firmie. I w ten sposób pokazujemy taką zupełnie inną twarz biznesu, takiego biznesu nowoczesnego, światowego biznesu. Biznes, bezpieczeństwo, ale i również zadania społeczne. Cieszę się, że tu jestem. Widzimy tu wiele innych możliwości współpracy, patrząc nawet na ten obiekt. Ale tak naprawdę wszelkie inne inicjatywy rodzą się od dołu. Więc uważam, że ta też inicjatywa zrodzi się od dołu i zawsze będziemy wspierać ludzi, którzy krzewią kulturę sportu, którzy również spełniają zadania społeczne.
Ludzi, którzy mają wizję w oku i działają dla innych. Ja bardzo dziękuję, że mogę tu być. Dziękuję panie prezesie, panie ministrze za zaproszenie, również za pana i wielu parlamentarzystów wkład w tym, byśmy również byli sponsorem strategicznym jako grupa Orlen tego wspaniałego klubu, który jest dumą Warmii. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za te słowa, panie prezesie. I o zabranie głosu proszę pana ministra profesora Norberta Maliszewskiego.
Prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. W trudnej sytuacji był klub Stomil Olsztyn. Stomil Olsztyn to jest największy klub na Warmii i Mazurach, ale to jest coś więcej. To jest marka, to jest historia, to jest serce, które tutaj pozostawiają na stadionie kibice. Ten klub odnosił sukcesy podczas tego sezonu. Co więcej właśnie, miał rekord 16 spotkań bez porażki. Ale miał też taki inny niechlubny rekord. Tym niechlubnym rekordem było to, że miał najmniejsze wsparcie ze strony samorządu, czyli miał bardzo słabe finansowanie. Więc ja dziękuję tutaj panu prezesowi z tego względu, że to wsparcie dzisiejsze będzie przewrotem kopernikańskim dla klubu. Da nową nadzieję na to, żeby właśnie awansować do pierwszej ligi, bo zabrakło niewiele. Zabrakło szczęścia bardziej niż umiejętności. To, co tutaj wspieramy, to także pracę młodych ludzi. Dla mnie problemem jest to, że jak myślę o Warmii i Mazurach, to te młode talenty często wyjeżdżają do dużych aglomeracji, do Warszawy, do Gdańska. W młodych ludzi trzeba inwestować, trzeba ich wspierać. Dlatego cieszę się, że Orlen wspiera także właśnie Akademię. 500 zdolnych dzieciaków. Te dzieci mogą tutaj rozwijać swoje talenty i mogą tu zostawać. Więc dla mnie cenne są te dwie sprawy. Z jednej strony pomagamy ludziom w trudnej sytuacji, a z drugiej stawiamy na rozwój. Więc jeszcze raz dziękuję tutaj grupie Orlen. Trzeba podkreślić, że grupa Orlen myśli globalnie, czyli myśli o problemach związanych z bezpieczeństwem energetycznym, myśli o tym, żeby Polacy mieli jak najtańsze paliwo na stacjach, ale także potrafi działać lokalnie, czyli potrafi angażować się w problemy lokalnych społeczności. A Orlen i tu jest właśnie takim mocnym wsparciem. O co chodzi? O to chodzi, że my mamy taki szczególny moment. Jeżeli Klub bardzo dobrze grał przez cały sezon, bardzo niewiele zabrakło do awansu, to wtedy jest ta sytuacja najtrudniejsza, bo niektórzy zastanawiają się, czy to jest przyszłość, czy należy odejść, czy należy znaleźć inny klub o lepszych perspektywach. Więc to, co zrobił tutaj, to, co robi grupa Orlen, no to wspiera w tym najtrudniejszym momencie. Pokazuje, że te perspektywy są, że jest tutaj przyszłość, za co bardzo dziękuję tutaj panu prezesowi. Życzę kibicom Stomil Olsztyn kolejnych przeżyć, kolejnych wspaniałych spotkań, a także życzę zawodnikom Stomil Olsztyn, którzy naprawdę dokonali takiego dużego skoku, jeżeli chodzi o poziom gry podczas tego sezonu, sukcesu w przyszłym. Więc na dobre i na złe, tak jak powiedziałem w niedzielę, będziemy wspierać Stomil Olsztyn i życzę sukcesów. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, panie ministrze. Pora na moment kulminacyjny. Atrybutem każdego klubu jest jego koszulka. Na koszulce Stomilu Olsztyn oczywiście będzie można zobaczyć tę współpracę, która dziś tutaj została ogłoszona.
Dziękujemy serdecznie. Mam nadzieję, że pojawi się pana tę koszulkę.
Oj.
Pan minister na pewno.
Znaczy nie będziemy się teraz przebierać, ale bardzo dziękuję za koszulkę.
Chodźcie bliżej panowie do zdjęcia.
Tak.
Ja też bardzo dziękuję.
Mam nadzieję przede wszystkim, że te koszulki będą ubierane bądź zawisną w honorowym miejscu.
Chwila dla fotoreporterów.
Ja kiedyś byłem napastnikiem, więc dla mnie akurat dobrze dobrane jest właśnie, dobrze dobrana ta koszulka, więc się cieszę, że akurat podzielam.
Mój rozmiar. Nie przejmuj się, jesteś tutejszy. Muszę się ale naprawdę muszę się nie przejmować.
Numer dla pana prezesa. Każdy jest na inny.
Tak.
Masa dobrych wieści. Cieszymy się, że mogliśmy się z Państwem nimi podzielić. Dziękuję za uczestnictwo w tym briefingu, w tej części oficjalnej. Teraz pora na indywidualne rozmowy, do których oczywiście zachęcamy Państwa. Dziękuję bardzo.